Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć taką historię. Kiedyś byłem na kursie Recall Healing w dwa tysiące siedemnastym roku w, w lutym i zawsze tam na którychś zajęciach Gilbert prosi, żeby zapisać sobie to, co nam się śniło na następny dzień. Pierwszy dzień kursu, z pierwszego na drugi, żeby sobie zapisać, bo czasami jest tak, że po prostu później on analizuje, wybiera tam powiedzmy dwie, trzy osoby i zawsze analizuje te sny. Ja sobie wtedy ten sen, to co mi się wtedy śniło, zapisałem w tym dwa tysiące siedemnastym roku w lutym. I zapisałem to sobie w notatkach, tam gdzie robiłem sobie notatki z kursu Recall Healing. I później e, e, było tak, że w dwa tysiące siedemnastym roku, później we wrześniu, e, niespodziewanie przeniosłem się do Irlandii i w dwa tysiące osiemnastym pojechaliśmy sobie z, z rodziną na pierwsze takie wakacje, jak już będąc w Irlandii. I tutaj przyjechaliśmy do takiego na południowy zachód Irlandii. Tu jest bardzo tak górzyście, tak jak widzicie tutaj. I jechaliśmy taką drogą, tak, to się nazywa Healy Pass i to jest taka bardzo kręta droga pod górę, ale na maksa pod górę, pełno zakrętów, e, trudno się jedzie. I historia była taka, że ja w jedną stronę tą drogę przejechałem, a później jak e, gdzieś próbowałem e, wyjechać pod taki podjazd, to spaliło się sprzęgło. Strasznie śmierdziało sprzęgło i to było tak, że puszcza się sprzęgło i samochód nie jedzie. <laughs> No i zadzwoniłem do szwagra, szwagier mi poradził, mówi, niech to sprzęgło ostygnie, może jeszcze będzie się dało tym samochodem jakoś e, jechać. No i ten samochód sobie tam trochę odpoczął, ja powolutku ruszyłem i no musiałem tą samą drogą, nie wiedziałem, że jest inna droga, oczywiście jest inna droga, ale ja y, myślałem, że jest tylko ta i, i wracałem tą samą krętą drogą na maksa pod górę. I szwagier jeszcze powiedział mi, słuchaj, jak wrzucisz tam dwójkę, to już nie zmieniaj tych biegów, tylko jedź tak dwójką równomiernie albo na jedynce, tak jak chcesz, ale nie stawaj, bo jak staniesz, to możesz już tym samochodem e, nie ruszyć. I wiecie co, ja pod tą górę po prostu na maksa się bałem, jak jechałem pod górę i na szczęście nie jechało za dużo samochodów, bo to jest bardzo wąska droga i jakoś e, powymijałem wszystkie <laughs> samochody, nie musiałem się zatrzymywać, żeby, żeby się, żeby się minąć. Ale to była, ta droga trwała wieczność. Jak dojechałem na górę, to byłem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie wtedy. Byłem bardzo, bardzo zadowolony, wierzcie mi. I później jak już z górki jechałem, to już byłem tak szczęśliwy, że szok.
Ale wracając, to była ta historia z dwa tysiące osiemnastego roku z wakacji. I teraz przypadkowo któregoś dnia zajrzałem sobie w notatki, bo zazwyczaj przeglądam te notatki, jak szukam, żeby tam znaleźć jaki konflikt, jeśli komuś tam coś dolega. I trafiam na ten sen, który sobie tam zapisałem. I w tym dwa tysiące siedemnastym roku ten sen, który to był jeden, jedyny sen, który ja sobie w życiu zapisałem, nigdy wcześniej snów nie zapisywałem. E, bo Gilbert oczywiście prosił, no to, to zapisałem. I ten sen, to co tam przeczytałem w tych notatkach, to był po prostu szok, e, bo to dokładnie było to, co się wydarzyło w dwa tysiące osiemnastym roku. I tam pisało dokładnie w tych notatkach tak, że jestem z powrotem w Irlandii i co w dwa tysiące siedemnastym roku w lutym ja nie miałem w ogóle planów, żeby wracać do Irlandii, nigdy nie myślałem, że tutaj wrócę. Już byłem dziesięć lat w Polsce, w Warszawie, ułożyłem sobie jak gdyby tam życie, miałem swoich klientów, już miałem swoją jak gdyby prywatną tylko praktykę, nigdzie nie pracowałem więcej. I, i nie myślałem zupełnie, że, że wrócę do Irlandii. I tutaj ten sen właśnie tak się zaczynał, że jestem z powrotem w Irlandii, jadę krętą drogą bardzo pod górę, prawie tam czterdzieści pięć stopni. Bardzo się boję, że, że, bo jest trudno jechać, ale wyjeżdżam i, i tak się sen skończył. Także super sprawa. Po paru latach, po pięciu chyba, czy po czterech latach jestem tutaj z powrotem. Cudowne miejsce. Dzisiaj też udało mi się wyjechać. Pozdrawiam serdecznie. Zapisujcie sobie czasem sny, jak wam się bardzo wyraźnie coś śni. Pozdrawiam. Cześć.